BioDar czy pszczelinka? Oto jest pytanie. Po prawej formatki BioDar, po lewej formatki z pszczelinki. Na pierwszy rzut oka. Pszczelinka bardziej kolorowa, BioDar szarość, biel, szarość. Pszczelinka. Pszczelinka te otwory ma w kształcie takiej komórki z plastra pszczoły miodnej. BioDar zwykły, kwadratowy. Co tu jeszcze? Z góry szerokość mniej więcej taka sama, BioDar tylko szerszy. Szerokość, patrząc w tę mańkę, też BioDar szerszy. Tyk. I tak. Pszczelinka, pomimo tego, że wymiarowo jest trochę mniejsza, to mieści tutaj dwadzieścia dwie, dwadzieścia dwie przegródki, czyli dwadzieścia dwa otwory są na jednym plastrze. W biodarze tych otworów jest dwadzieścia. Co tu więcej można powiedzieć? Pszczelinka, jeden plaster, osiemdziesiąt pięć gram, tak? BioDar, jeden plaster, czterdzieści gram, ponad połowę mniej. Spójrzmy teraz tak. BioDar wygina się we wszystkie strony. Tego, te formatki biodaru mamy już chyba jakieś cztery sezony. Nic się z nimi nie dzieje. Nie można narzekać. No ale, ale jak widzicie, jeżeli chodzi o ich wykonanie, no to są wykonane ze słabszego materiału jednak. Z pszczelinki już tak nie zrobimy, nie zegniemy jej. Ten materiał jest twardy plastik. Nie wiem, jak to się będzie zachowywało po iluś tam latach. Dopiero co je kupiłem, ale kupiłem używane. Lecz na pierwszy rzut oka wyglądają no na po prostu masywne. Tylko ciekawe, czy ten plastik po prostu się w czasie nie będzie, z czasem nie będzie poprzez warunki atmosferyczne łamał, próchniał. Czy będzie z nim wszystko dobrze, ale chyba wydaje mi się, że tak nic nie powinno się z nim dziać. Także myślę, że jednak pszczelinka będzie miała ten okres użytkowania dłuższy. No i cóż, Formatki na tysiąc otworów pszczelinki na Allegro, dokładnie na dziewięćset dziewięćdziesiąt otworów na Allegro kosztują trzysta piętnaście złotych. Z Biodaru na tyle samo otworów dwieście czterdzieści pięć, czyli mamy siedemdziesiąt złotych różnicy na tych plastrach hodowlanych, a na tych. Szczerze mówiąc, jeżeli miałbym kupować teraz od nowa, chyba wybrałbym pszczelinkę, no bo jednak trwałość tego plastiku, jak tutaj widzę, bardziej za nim przemawia. Aczkolwiek BioDar też myślę, że jest bardzo dobrym, dobrymi formatkami. No już te cztery, cztery czy chyba nawet pięć sezonów się bawię w te w hodowlę tych murarek na, na Biodarze i nic się nie dzieje. Także no, widzimy takie małe porównanie. Dla tych, którzy się wahają, jedne i drugie będą dobre, aczkolwiek zasadnicza, zasadnicza różnica jest taka, że pszczelinka jest z trwalszego materiału, grubszego, no i co za tym idzie, pszczelinka jest trochę droższa. Ale wybór należy do Was.